Witam Cię serdecznie, Marcin z tej strony. Kolejne już 26. zadanie z matury próbnej z Operonu z listopada 2019 roku, poziomu oczywiście podstawowego. No i mamy pierwsze zadanie otwarte, tak? Rozwiąż nierówność, no i mamy tu jakąś nierówność. Co ciekawe, przeważnie jako zadanie 26 jest zadanie z funkcji kwadratowej, a tu nam wrzucili jakieś takie xy, potęgi, jakieś takie dziwne rzeczy. No ale to nie jest nic, z czym raczej nie byśmy sobie nie poradzili. Dobra, Ctrl C, Ctrl V, ja sobie to wrzucę tu, żeby nie trzeba było przepisywać. Skaluj, AN. No i na początku pasowałoby się oczywiście przyjrzeć tej nierówności. No i ta nierówność mówi mi jedno, że tu jest 2 do 13, tu jest jakieś 4 do potęgi 6, a tu jest 8 do potęgi 4. To wszystko są raczej potęgi liczby 2, w sensie czwórka, dwójka, czwórka i ta ósemka. Więc może zróbmy to tak, że to sobie przepiszę. Tylko może kolorek zmienimy. To tu jest 2 do potęgi 13 razy x minus 3 razy, no 4 do potęgi 6. Teraz co z tym zrobić? Czwórka to jest inaczej 2 do potęgi drugiej, no a to jeszcze jest wszystko oczywiście do potęgi szóstej. Ok. No i to jest mniejsze od, no mamy ósemeczkę. Co zrobić z ósemeczką? Z ósemeczką możemy zrobić to, że 8 to jest 2 razy 2 razy 2, a więc jest to 2 do potęgi trzeciej. No i to jest oczywiście do potęgi czwartej jeszcze podniesione. No i dalej mamy 3x minus 5. 3x minus 5. Ok, to sobie przepiszę. Czyli mam 2 do potęgi 13 razy x minus 3 razy. No i tutaj mamy co? No mamy 2 do potęgi drugiej i do potęgi szóstej. Jeżeli mamy tak podniesione potęgę do potęgi, to potęgi się oczywiście wymnaża, a więc 2 razy 6 to jest potęga 12. Mniejsze od. No i tu robimy dokładnie to samo. 2 do potęgi trzeciej i do potęgi czwartej. Potęgi wymnażamy i mamy 2 do potęgi 12. Okay. A to sobie oczywiście przepiszemy. No i teraz, co by tu zrobić? Bo tak naprawdę zamieniłem tylko te liczby tutaj 4 do 6 i 8 do 4 na 2 do 12 i 2 do 12. A zauważmy, że jeżeli podzielimy sobie to przez 2 do potęgi 12, to otrzymujemy. I teraz tak, 2 do potęgi 13 podzielić przez 2 do potęgi 12. Przy dzieleniu potęg o tych samych podstawach, a tu są dwójki, potęgi się oczywiście odejmuje, czyli 2 do 13 podzielić przez 2 do 12 to jest 2 do potęgi, no oczywiście pierwszej, bo 13 minus 12 to 1, ale te jedynki oczywiście nie trzeba pisać, czyli mamy po prostu 2x minus, no tu będzie po prostu 3, bo to się ładnie skróci, co tu było, tak? Z tą 2 do 12, bo w końcu przez to dzielimy. Tu też się to skraca, bo dzielimy, więc zostaje 3x minus 5. Czyli Odejmiemy sobie 3x i dodamy sobie trójeczkę. 2x minus 3x to jest oczywiście minus x. Tu mamy 5 plus 3, czyli minus 2. Pomnożymy przez minus 1 z wielkim wykrzyknikiem. Dlaczego ten wykrzyknik? Bo jak dzielimy lub mnożymy przez liczbę ujemną, znak zmieniamy w drugą stronę. A jeżeli mamy coś takiego, no to jeszcze można by to ewentualnie zaznaczyć na osi. Strzałka idzie w tą stronę, tutaj kółko. I piszemy ostatecznie, że x należy od 2 do plus nieskończoności. I to kończy nasze zadanie. Aczkolwiek wiem, że osoby, które po prostu chcą znać matematykę, no dość często to rzadko by mogły zauważyć tego typu rzeczy, ale spokojnie. Cofniemy sobie i pokażę Wam przecież 2 do potęgi 13 to jest duża liczba. Ale nie aż taka duża, żeby tego nie policzyć. Chociażby dlatego, że 2 do potęgi 10 to jest 1024. Jeżeli to pomnożymy oczywiście jeszcze przez 2 i znowu pomnożymy przez 2 i znowu pomnożymy przez 2, no to teoretycznie zamiast tego 2 do potęgi 13 można wpisać 8192. No bo to tyle jest. No razy x, czyli x. Minus 3 razy, no i teraz mamy 4 do potęgi szóstej. Czyli biorę sobie znowu kalkulator i wymnażam. 4 razy 4 razy 4 razy 4 razy 4 razy 4. To wyjdzie 4096. Jest? Jest. Mniejsze od, i teraz 8 do potęgi czwartej, czyli 8 razy 8 razy 8 razy 8, to też wyjdzie 4096. Skąd wiem? No bo to jest 2 do 12 i 2 do 12, więc to jest tyle samo. No i to wrzucamy sobie 3x minus 5. I fakt, te liczby wyglądają brzydko, źle, nieładnie. Ale to są tylko liczby, nawet ułamków tu nie ma, ani pierwiastków, ani nic takiego tak strasznego. Więc czemu by po prostu tego nie policzyć normalnie? Biorę sobie, mnożę 3 razy te 4096, to jest 12 288. 12 288. Tu sobie mnożę to razy 3x, czyli też mi wyjdzie 12 288 minus. Natomiast 5 razy 4096 to na pewno jest 20 tysięcy. Tam jest bez 20, czyli 480. Tutaj x. Teraz x na lewo, ta liczba na prawo, czyli odejmę sobie 12 288 x i dodam sobie 1, 2, 2, 8, 8. No pomogę. Będę miał 8192x minus 12288x jest mniejsze od minus 20480 plus 12288. Ja wiem, że te liczby są wielkie, ale co wam szkodzi? Przecież macie kalkulator. Odejmujemy sobie 8192 minus 12288. To oczywiście wychodzi 4096x na minusie, co jest istotne. No a to jest mniejsze od, ja już sobie normalnie to odejmę, minus 8192. I teraz zobaczmy, że jeżeli podzielimy to sobie przez to, co stoi przy niewiadomej, czyli przez minus 4096, to x, tutaj oczywiście z wykrzyknikiem, zmiana znaku, no i tu wyjdzie po prostu 2. I znów mamy tą samą opcję, tu dwójeczka, ten przedział oczywiście, czyli x należy od 2 do plus nieskończoności. I to też jest dobrze rozwiązane zadanie. I też powinniście za to dostać maksymalną liczbę punktów. Bo nikt nie mówi, w jaki sposób macie to rozwiązać. Macie po prostu rozwiązać, więc ten sposób rozwiązania też jest jak najbardziej ok. A to, że dali takie niskie liczby, w sensie tylko 2 do 13, to już ich sprawa, nie? Bo gdyby dali tam jakieś 2 do 20, 2 do 30, 2 do 50 czy coś takiego, to już są ogromne liczby, bo to już są miliony, w miliardy, a nawet jeszcze więcej. Więc wtedy już by było tak ciężej policzyć i trzeba byłoby tym pierwszym sposobem, gdzie to się właśnie fajnie skraca. Ale tu nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to właśnie w ten sposób policzyć. I tyle. Jak się podobało, oczywiście śmiało łapka w górę. Macie pytania, po to są te komentarze tam. No i tyle, a ja zmykam do zadania 27. Na razie, cześć.